Don Burek właśnie zażywa kąpieli w swoim apartamencie w Agorze.
E, do nieburku. Do nieburku przyszedłem. Przyszedłem prosić o litość, klękam przed tobą.
Czego szukasz, zdrajco? Gdzie są porty?
Be, ale ben, będą raporty, będą pieniądze za marzec, za streamy, tylko proszę, tylko nie nasyłaj burko botów na mnie, błagam, ja się zmienię. Daj mi jeszcze jedną ostatnią szansę, panie. Panie, padam tutaj na kolana przed tobą, biję moją łysą pałą o, o ten basen tutaj przed tobą, błagam, <laughs> daj mi tylko jeszcze dwa dni, dwa dni i przyniosę te pieniądze.
W naszej mafii nie tolerujemy zdrady. Hajs musi się zać.
Nie, panie, pa, panie nie.
Kurwa! Sam się jebłem, Don Burek też zjeb.
Panie nie! Panie, to był znak z niebios! A, nie! Burku! Burku, nie!
Pogorzyłeś mnie przed e, wiel wielotysięczną widownią Gimpera, teraz cię zapierdolę, śmieciarzu.
Ja żyję.
Gdzie są raporty, gnido?
Przeżyłem ten skok.
Dorwę cię.
Spierdalaj. A, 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 a!
W ogóle rzuciłeś mołotowem.
A!
Jakie zjeby. Dobra, witam.
Nie!
To jest... <laughs> To jest Saints Row the Third.
O, kurwa, jakie to żałosne.
No.
O kurde.
Siadaj. Czas nadrobić hajs, który kurwa straciłeś w marcu.
Ty naprawdę wyglądasz jak Don Burek. Masz taką mordę mafijną, chamską. O bo.
To było żałosne, jak się wysadziłem.
Misja.
Dobra, moi drodzy, Saints Row the Third, a razem ze mną jest esu.
Siema. Zawróć, tu w prawo musisz skręcić.
Nie, a, atak zombie, to jest misja już uaktywniona, dobra.
Chujowy, chujowy wóz.
Zajebisty, mafijny.
Widać, że małe stawki na Twitchu w zimę.
<laughs>
<laughs>
Widać, że, że, że kurwa nie zapłacił za marzec, za licencję. Tak to byśmy mieli limuzynę jakąś normalną, ale nie. Cwaniaczek. Cwaniaczek, cebulaczek.
Polaczek, cwaniaczek. Polaczek, cwaniaczek, cebulaczek.
Jo. Cwaniaczek jak buraczek.
Śmieciara.
Kurwa, myjka, czy co to jest?
Śmieciara.
Mój kolega zdawał egzamin na prawo jazdy, tego kurwa myjka ciśnieniowa wyprzedziła i jechała dziesięć na godzinę.
Się nie nazywa Myjka.
Nie wiem, on zawsze jak opowiadał tą historię, to mówił myjka.
Mhm. To pewnie Kamruz był.
Nie.
<laughs> Ty kurna, wkurza mnie to, że to tak wolno idzie.
No przepraszam, ale to już niedaleko.
Komórka, dostawa pojazdu.
Co to za jakaś niemafijna muzyka? Dobra, może być to.
What the fuck? Jaki kar...
Yeah, jesteśmy na miejscu.
Nie mafijna muzyka.
What are we waiting for?
We're not walking in there until you promise to play nice.
Are you serious?
Repeat after me. Don't fuck with the mayor.
<laughs> Nie leć chuja z burkiem.
Look, sweetie, I'll fuck with whoever I want to fuck with.
Lecę w chuja z burkiem.
I mean, who does this guy think he is?
Burek.
Viola, that the kid you were talking about?
<laughs> To jest ten szeryf Shogun.
Burt fucking Reynolds?
O kurwa, Sebastian Barycza?
Who else would keep this town besides my constituents?
Barycza? Wróciłeś z Ameryki?
Sir, I am a huge fan.
<laughs> Należę do pana fan klubu.
Excuse me, honey. Viola says the Saints have a new game in town if that's the case I want in.
To jest historia alternatywna, gdyby Shogun zgodził się na współpracę z Burkiem.
Uh, yeah, great.
Tak. Nie musiałby w piwnicy vlogów nagrywać.
What do you need?
I got a zombie problem that I want.
Wait, what problem?
Zombies.
You mean metaphorically, the celebrity-obsessed media-drugged masses, yes?
This ain't Los Angeles.
I'll tell you about it later.
You knew about this?
So what do you say, kid?
Undead cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but uh, we'll give it a whirl.
<laughs> Barycza. Biuro Baryczy, halo. <laughs>
Aren't you worried about pissing off Stag?
Swag.
You're acting like I never had to outsmart a paramilitary organization before.
Boże.
Call me.
Przez tą serię nikt nas na YouTubie nie będzie lubił.
No. <laughs>
Oh my god, this guy's fucking awesome.
<sighs> Stop being a fanboy.
Fanboy. Kurde, jesteśmy fanboyami.
Shoguna.
<laughs> Nie. To jest złe.
To Boże.
Dobra, dawajcie do zombie, kurwa.
No.
Uh, this wasn't one of my better ideas.
Wreszcie jakiś normalny wóz.
It's too late now.
Czas skopać komuś licencję.
You don't back out after agreeing to something with the
Wsiadaj.
K.
mayor.
I will never let Burt
Yeah.
Pięknie po lampach.
Reynolds down as long as I live.
Zapierdalać trzeba. No, no to ma jakieś
What's the plan here?
Use the
przyspieszenie, nie?
Zapedalać trzeba.
masks to find the chemicals and kill anyone who tries to stop us. Simple, really.
But for killing the zombies, what's the plan for that?
Shoot them till they stop moving.
Yeah, no to się nazywa Need for Speed.
Jedziemy, stuprocentowe.
Burek.
Puf! O, ale chujstwo.
No, wytyfy, zatrzymało na nim.
Nie wiem, o co chodzi.
Heard from my contact in Stag.
Żałosne.
There are three containers leaking the virus into the air.
Eee.
They'll have to be submerged in water to be neutralized.
<laughs> Pod wodę.
Think you can handle that?
Mayor Reynolds, Stag gave me just the tool I need.
<laughs>
Boże mój zrobił takie.
Ale z nas pieprzone zombie żałosne. Nie wiem, o co chodzi, ale działa, nie?
Zanurz pojemniki, dobra. Poczekaj, tam w prawo musimy iść, źle poszliśmy.
K.
Zombie!
Ja już biegnę po ten pojemnik. Najemnik ze mnie.
No ty kurwo, nie gryź mnie.
Ej, dawaj, tu jest dużo gruzu, tu się cykanie żywią.
Poczekaj, ludzie, znaczy oni się rzucają na mnie, bo licencję chcą. Dobra, idę stąd.
Ja, ja jestem przy pojemniku, ziom.
Dobra, idę, to, ale tu jest w chuj tych zombiaków.
Co mam z nim zrobić? Wy mam, żeby wybuchło?
Nie, musi się zanurzyć, więc może trzeba jakoś zepchnąć.
No chyba te. O kurwa, wybuchł.
<laughs> Przegraliśmy. Ja sobie tylko z miotacza dźwiękowego, no.
<laughs> A, zmiota... No to dobrze, że zginęliśmy. <laughs> Kuźwa nie dowiedział się.
Boże.
Dobra, chodź tu.
Szmaciarskie zombie.
Burek, chodź.
Idę, poczekaj, jakaś kina chce mnie zjeść. Jeb, w ryj.
<laughs> No kurde, zaraz będę zombie. Ej, ratuj mnie, ziom.
Co tu się dzieje, wytyfy?
Ruchają mnie.
Powinien się cieszyć zamiast narzekać.
Kurna, idź stąd. Co za prymitywni ludzie. What the fuck? Get out of here, fuck.
No fuck you. Dobra, napierdalaj teraz tylko z tych miotaczy dźwiękowych.
Ty weź tam mnie osłaniaj. No kurwa.
<laughs> Wytyfy.
<laughs> We mnie dzięki. No nie! Nie mnie do wody.
Ja nie wiedziałem, że mogę ci... Nie wiedziałem, że mogę cię tym popychać. Dobra.
<laughs>
<laughs> Wytyfy. Jak to jest być chujowym?
Jestem w wodzie. Dobra, daj do kolejnego.
Bo dlaczego jak strzelam w gościa miotaczem dźwiękowym, to zapada się pod ziemię i zamienia w krew?
Ej, mamy misję, że mamy iść na wolę.
Wolę na ochotę.
Ale żart, nie idź do woli.
<laughs> Dobra, idę tam już. Boże, te zombie.
Ja mam tu trzydzieści siedem F P S-ów przez te zombie.
Nie mam pięćdziesiąt. Nie jest tak tragicznie. Hajs się zgadza.
Laguje mi to ścierwo.
Czuć, że to jest taka zlagowana dzielnica trochę. Kurwy!
Yeah!
Kurek wam pokażę.
Wkurza mnie to, że nie mogę sprintować.
No, też nie mogę właśnie.
Pewnie mam za ciężką maskę na mordzie.
Pewnie tak. O, ja już mogę. Ale to przez chwilę tylko.
Madafaka.
Nudna ta misja.
No strasznie nudne.
How did I get here? Bo nie ma sam... Znaczy w sumie mogliśmy wziąć samochód. Chociaż nie, tu nie ma samochodu.
<laughs> Jasne.
To żałosne.
Wal. No i muszę się teraz toczyć, żeby było lepiej.
Tocz się, turlaj.
Toczin. Dobra, ej. Do...
O Boże. Toczin.
Dobra, jestem w śmietniku. O, wiole biją, wiole biją.
Toczin. Zabij zombie. Fuck! Podpaliłem się, wytyfy.
O kurna! Wiola, Wiola, jesteś głupia.
Wytyfy, ja się palę. Jest.
Jak tam wejść?
Co to jest Left four Dead?
O, tutaj. Fajnie. Teraz musimy do pojemnika się dostać.
K.
To jest sto siedemdziesiąt metrów.
Ja tędy wejdę.
Ja tutaj napieprzam, ale le parkour.
No kurde.
Can you even kill something that's
Parkour.
Chciał, chciałbyś umieć robić taki le parkour.
dead?
Ja też tak umiem, Gimper, i co, łyso ci? A ty już jesteś, kurwa, łysy.
Trochę. Nie, bo mam grzywkę, ją.
Yeah.
Mnie drukują w P C formacie.
<laughs>
No, that we never thought of manufacturing zombie gas.
A Taoczin wchodzi na Pyrkon, bo jest z P C formatu, a wcale nie jest.
Star could have made a killing.
No. Zgłoście to do Biura Ochrony Rządu i Konsumentów.
<laughs> Do prokuratury. Niech Taoczin dostanie prokuratora.
Tak, jak bany Jak bany kop, bo jakiś gimbo haker jej wszedł na stream.
Gimbo hacker.
Besides, he wasn't about to go up against Mayor
Moment, chyba musimy to wyjebać, a nie, dobra, już jest otwarte.
No sane man would.
Ej, tutaj gruby walczy.
No widzę. Ale on ich powinien rozdupczyć. Ale to nie jest gruby, to jest gruby zombie.
Ale gruby, a, a no to gruby zombie.
Wyjebałem go w piździec.
Fuck, motherfucker, sicie mi składaka.
Yeah.
Fuck.
Ostatnio taki tekst kurwa w przedszkolu słyszałem, nie?
<laughs>
Jak koledzy, koledzy jednemu inni koledzy zabierali obiad, to takim powiedział.
Tobie.
Nie wiem komu. Fajne przedszkole miałem ogólnie. Fuck, Don Burkiem po niebie.
Kurna, we, weź te zombie wypierdziel.
Nie mogę. A teraz się wypierdol.
O, teraz mnie wypierdol. Dobra, poszło do wody.
Wypierdalać. Ja z tym dużym walczę, dobra, zajebane.
The hose on your mask is damaged.
O co chodzi?
There's a rim jobs close by.
Chyba Project Zomboid?
Co?
Maybe I can fix it there.
Głupio się w nie strzela.
W ogóle tylko mi tak obraz ten? Odpierdala, udaj się do lizanka.
Nie, u mnie też są lagi. Lagi.
Znaczy u mnie nie ma lagów, tylko tak mam lagi mózgu w grze jakby.
Mhm. W sensie twojego. I gdzie?
W sensie tak.
Jakiego lizanka?
Lizanko tam się auta przerabia, ale nie wiem, po co tam mamy iść.
Lizanko.
Kurwo, nie ma licencji, chciałbyś. Masz jeb. Nie ma Minecrafta bez pozwolenia.
Gimper, czekaj.
No. Ty zombiekami się lepiej zajmij. Bo cię goni ich pięćdziesiąt. No wytyfy.
Wiem, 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 czekaj, kurna.
Ragdola się zamieni.
No kurna. A ty skurwysyny jesteście.
No pierdzielaj. O, o, ostrożnie. Fuck. Źle.
Ty, jedzą mnie tutaj. Chcą mi zjeść maskę.
Coś czuję źle dla ciebie.
Pierdolać!
Pierdalaj kurwo, bo cię zjem.
Dobra, Burek już tutaj niedaleko.
Fuck, zombie mnie biją.
Dziwna muzyka. O, ja się tu schowam, będę tu bezpieczny.
Dobra, ja zapierdzielam.
Nie no, dupa, gówno się nie otwiera.
Otwórz drzwi.
Jak to zrobiłeś?
Po prostu podszedłem i otworzyłem.
Nie rozumiem.
Ochraniaj Violę, dobra.
I'll look around for that hose. You hold them off.
Tego węża, jednookiego węża.
Yeah, fuck, idzie brutal. Nie mam amunicji do shotguna, jesteśmy w dupie. Chodź tu, dziwko. Bo ty by przewrócił się, potknął się kurwa o kamień.
Ja go walnęłem. Pistoletami, ziom.
Oh, can we hurry this up?
On zdech już zdech.
Faster!
Ochraniaj Violę.
K.
No kurna, no. Nie będę tam wychodził, bo mnie jedzą.
This isn't right.
Any day now. Oh, these bodies are looking
Ja.
No nieźle mu się trochę w mózgu jebie.
tasty.
Dziwnie się strzela, ziom.
No dziwnie.
Ej, tutaj czas nam idzie, nie rozumiem, o co chodzi, wiesz?
Może mamy ją przez tyle czasu ochronić, jest okej.
All right, get it finished.
Dobra.
Dobra, idź do Wajoli. No jesteśmy koło niej.
<laughs>
Zanurz pojemnik, jeszcze jeden, no fajnie.
O, po co ona w ogóle tu przyszła? Fuck, pali...
Chyba auto teraz będziemy mieć, co?
Czarna dupa mi się pali. No ziom!
Żeby Jan... Żeby Jan razem sobie głupi ryj rozwalił.
Gimbere.
No, szmaciarskie zombie.
I keep getting pieces of these things on me.
Burek rodzyn.
Oh, I need a bath.
<laughs> Dobra. Lecimy, zanurzyć pojemnik.
osiemdziesiąt kilometrów, znaczy metrów na piechotę, to mnie zabija.
This.
Ja osiem miesięcy jestem na tym YouTubie.
Dealt with a zombie before?
Za, za, za,
Usually they're on my side.
Zawiść!
Nothing.
zawiść.
Nie, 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 nienawiść! O fuck.
Gówno tworzycie.
No kur...
Co ty?
To nie ja, to zombie.
Jeżeli będziemy kurwa robić to od początku, to masz pierdol od burka, nie?
<laughs>
Dobra, na szczęście jesteśmy tu.
Czemu tu nie ma żadnych samochodów? To jest takie żałosne.
No jest. I wkurwia strasznie. O kurwa! Zostawcie mnie, zombie! Fuck me. Dobra, leć. Tylko zrób to poprawnie, ja te zombie wezmę na siebie.
Albo te, albo te teksty Kuszy i Dragona. A nie, to nie, to nie, to nie u nich, to chyba tego. A może ich, jak w Lefta graliśmy.
Ale co?
Biją mnie ząby!
Ale co?
To je umyj.
Co było? No to zombie mnie biją, to je umyj. To był naprawdę dowciapny żart.
Tak.
Pan jest kelnerem, że nosi pan muszkę. Słyszeliście tą ripostę Korwina?
Nie?
Jakiś koleś do niego podbija. O, pan jest kelnerem, że nosi pan muszka.
<laughs>
A drugi, a Korwin do niego, o, a pan jest mnichem, że nosi pan kaptur.
Tak?
Tak, tak, uczył się w szkole Don Burka. Lewackie Korwiszony!
Chyba Strasburka.
<laughs> Strasburek. Czemu napierdalają zombie tą bajolę?
Czekaj, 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 ja to muszę wypierdzielić. No kurwa.
No złapali mnie. Fuck you. Fuck you, nie mam ochoty na przytulanie teraz! Hajs się musi zgadzać.
Kurwa, to zaraz nabierzesz ochoty, Gimber.
Nic nie nabiorę, o, napierdalam Wiolę dildosem. Pewnie się cieszy z tego, bo Sasha Grey pod...
Fuck, palę się, dobra, udało się, zrzuciłem.
Dobrze, wsiądź do ciężarówki. Będziemy mogli czymś jeździć. Boże, jak ja się cieszę.
No.
Hey, couple more containers to go, man.
Dildos to jest w sumie bardzo dobra broń przeciwko tym, przeciwko tym zombiakom.
One to lubią.
SWAT teams, favors from the police
Zdecydowanie.
<laughs>
chief, a little help from me personally, whatever you need.
Idę.
Jezu, ty wyglądasz strasznie.
Mayor Reynolds, I'll let you know when it's done.
Burmistrzu Baryczu, daj mi wykonać to zadanie.
Burmistrz Barycza.
<laughs> To jest szeryf.
Nie, to burmistrz. Komórka dzwoni.
Telefon ci dzwoni.
We could utilize this virus to fight our enemies.
All we need is a sample before you destroy it all.
Are you daft? That's going to make the problem worse.
I'm saying Saints could create zombies to fight with us,
Jest!
Nice.
overwhelming our enemies with the tide of
O kurwa.
Proszę pani, oni
flesh.
That's not a bad thought.
spierdalają.
Ucieknijcie, że... Kurna, nie! Gimper, stój!
Co?
Czekaj, wypadłem, nie wiem czemu.
<laughs> Wypadłem. Zniszcz wirusa. Oddaj wirusa zombie Olegowi.
Co robimy?
Zombie ziomale.
Albo... Y, burn...
Trejno albo Sebastian Barycza. Dobra, nie róbmy historii alter- alternatywnej, tylko prawdziwą.
Czyli jaką?
Zombie ziomale.
Czemu?
Nie chcę, nie chcemy burmistrza Barycza. Chcesz burmistrza Barycza?
No?
No dobra, to leć po burmistrza Barycza.
No dobra, zombie ziemia, ale są lepsze. Masz rację.
Też mi się tak wydaje.
Ciekawsze. Dobra. Jadę Gimper!
Zombie ziomale są lepsze, bo można hajs na nich zarabiać.
Jadę Gimper!
We can drive this thing out on the truck.
Are you sure this is a good idea?
Not the slightest.
Pięknie!
<laughs> I teraz bym utknął.
Ja mam tak jakbyśmy się zaklinowali do wody.
<laughs> Co się stało?
Koniec misji.
Serio?
No, będziemy mieli zombie ziomala.
Nic nie zrobiłem.
Commander, what the hell are you doing?
There have been some complications, Senator.
Complications? Don't talk to me about complications. I want results.
You want results? Then authorize the use of the Daedalus.
Interesują mnie tylko licencja na filmy.
Even if Congress got on board, Homeland Security would never allow it. This is out of control. I am coming to Steelport.
Zombies and Monica Hughes?
<laughs> Jaka mina. <laughs>
He is afraid of Don Burek.
No, właśnie zrozumiał, że skończy tak jak Andrzej.
<laughs>
Ma maska przeciwgazowa.
Mamy już kosę skasowaną z szeryfem.
Jej! Barycza nas lubi. Nagra z nami jakiegoś może podróżniczego vloga.
Boże, żal.
<laughs>
Smutne. Fuck, nie to znowu szedłem. Dobra, poulepszam się na maksa.
K.
O Boże, pięćdziesiąt cztery tysiące to kosztuje. Dobra, nie poulepszam się na maksa. Ożywienie, szybkość, tak. Wejdź w ulepszenia i sobie ogarnij.
Zombies devouring our neighbor's brains and Stag seemingly powerless to stop them, Steelport was in a desperate plight.
No! <laughs> Żal mi cię.
Mayor Burt Reynolds decided that desperate times call for desperate
Co ty robisz?
<laughs>
No żal!
measures and enlisted the help of the Saints to combat the undead menace.
Wsiadaj, bo zginę zaraz.
Dobra, znowu nie to.
Though details of the Saints' anti-zombie
Komórka. Nie.
Żal mi cię.
campaign remain sketchy, not even The Walking Dead could
Może by komórkę do hordy rozpocznij zombie apokalipsę.
Dawaj, dawaj misję.
withstand the Saints' unparalleled
Zadzwoniłem do hordy zombie.
Gimper, dawaj misję.
talents for violence and mayhem.
Nie, wiesz co, będziemy kończyć, bo mamy już osiemnaście minut.
Because our
Okej.
Dlatego ja sobie tylko ulepszenia porobię.
gallant mayor rose to the occasion, Steelport can sleep easy tonight, knowing our brains are
Eee, i, i mi się tak wydaje, że będziemy kończyć, nie?
Okej.
safe.
Okay. To na koniec zrobimy śmieszny numer, okej?
This is Jane Valderrama with the Steelport Mortuary Report.
Robimy coś śmiesznego.
Uwaga, to będzie śmieszne! Więc przygotujcie brzuchy, bo was kurwa rozbolą. Patrzcie na to. Uuuu! Ale Beka!
Jesteś kurwa tak żałosny.
<laughs> Dzięki.
Don Burek mówi zabić tą szmatę.
Horda zombie jest na glebie.
Czemu tak do mnie napierdala?
Zamknij się.
Policja przyjechała. Burek, pomóż! Czemu tak jest z Burkiem?
Jestem tutaj.
Dobra, idę.
Ej, chodź, bo ja jeżdżę motorówką, motolówką.
Nie wiem, ja uciekam, a tak się dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. To był Saints Row the Third.
Trrrr. I siema, do zobaczenia w kolejnych żałosnych odcinkach pełnych żalu i takich podobnych rzeczy.
I będzie żal i trzymajcie się.
Narka, papa.
Hej, cześć.
Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.